Raków Częstochowa rozgląda się za wzmocnieniami. Jak podaje słowacki serwis Futbalowe Zakulisie, aktualny lider Ekstraklasy negocjuje transfer Mário Sauera z M Ś K Žilina. Drużyna trenera Marka Papszuna jest obecnie wskazywana jako faworyt do zdobycia tytułu mistrzowskiego. Na siedem kolejek przed końcem sezonu zajmuje pozycję lidera tabeli z przewagą trzech punktów nad drugim Lechem Poznań. Jak się okazuje, przy Limanowskiego już teraz trwają prace nad przygotowaniem letniego okienka transferowego. Klubowi działacze przeglądają rynek w poszukiwaniu zawodników, którzy realnie mogliby wzmocnić rywalizację w zespole medalików. Wygląda na to, że jeden z tropów prowadzi na Słowację. Jak informuje futbalowe zakulisie, Raków negocjuje transfer utalentowanego Mário Sauera. To dwudziestoletni pomocnik występujący w rodzimym M Ś K Žilina. Sauer może pochwalić się dorobkiem trzech bramek na przestrzeni dziewięciu spotkań w młodzieżowej reprezentacji Słowacji, a także bilansem łącznie blisko trzydziestu rozegranych meczów w różnych kategoriach juniorskich kadr narodowych. W pierwszym zespole M Ś K Žilina zadebiutował dzień po ukończeniu siedemnastego roku życia, a szansę dał mu wówczas Pavol Staňo. Od tamtej pory utalentowany gracz środka pola uzbierał czternaście goli i osiemnaście asyst w dziewięćdziesięciu dwóch pojedynkach dla macierzystego klubu. Trwający sezon w jego wykonaniu to natomiast sześć trafień oraz osiem ostatnich podań w trzydziestu starciach. Obecny kontrakt utalentowanego pomocnika jest ważny do końca czerwca przyszłego roku. Sauer urodził się w Bratysławie i jest wychowankiem tamtejszego Slovana. Jest obunożny, jednak preferuje grę prawą noga. Jest ofensywnie nastawiony, aktywny w pressingu i wraca do obrony. Wyróżnia się techniką, dryblingiem i dokładnością podań. Ma sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu. Serwis Transfermarkt wycenia go na milion trzysta tysięcy euro.